W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w okresie od stycznia do grudnia, Ukraińcy w sumie założyli prawie dwadzieścia tysięcy firm, z czego trochę ponad cztery tysiące to były spółki z udziałem kapitału ukraińskiego, a, nie, a około piętnastu do szesnastu tysięcy to były jednoosobowe działalności gospodarcze. Ukraińskie firmy zajmują się głównie budownictwem, transportem i gospodarką magazynową, a także działają w sekcji pozostałych usług i tutaj głównie chodzi o fryzjerstwo i kosmetykę. Według naszych badań mniej więcej dwie trzecie przedsiębiorców prowadzących firmy w Polsce nie planuje powrotu na Ukrainę w związku z zakończeniem wojny i raczej chcą tutaj rozwijać swoją działalność. Jedynie cztery procent jest zdecydowanych, że jeżeli wojna się skończy, to definitywnie zamykają działalność, wracają na Ukrainę. Proces zakładania i przenoszenia biznesu na pewno robi się coraz łatwiejszy. Wprowadzane są ciągle ułatwienia. Działają organizacje, które mają pomóc ukraińskim firmom w przenoszeniu działalności, ale sądzę, że dla ukraińskich przedsiębiorców i tak jest to dosyć trudne, ponieważ według naszych badań większość z nich jako główną barierę prowadzenia działalności w Polsce podawało właśnie brak doświadczenia. To się też mogło wiązać z tym, że nie byli obeznani w polskich przepisach, wymogach formalnych i to sprawiało im dużą trudność. Myślę, że ukraińscy przedsiębiorcy potrzebują pewnego takiego wsparcia, informacji na temat przepisów prawnych obowiązujących w Polsce, informacji na temat tego, jak założyć działalność. To, to, co już twierdzą, że mają, to jest ten przyjazny klimat i bliskość kulturowa, bo to ona zadecydowała o tym, że oni w ogóle wybierają Polskę jako kraj docelowy. Na pewno też jest im potrzebna współpraca z polskimi firmami na co dzień, tak jak na przykład przy prowadzeniu księgowości, przy zakupie materiałów, korzystaniu z usług transportowych. Także tutaj myślę, że zarówno pomoc organizacji, jak i współpraca polskich firm jest dla działalności prowadzonych przez Ukraińców bardzo ważna.